Znajdujemy się przed gminną salą widowiskową.
Zaczynamy naszą sondę. Jak młodzież może wykorzystać gminną salę widowiskową?
To znaczy do tej pory chyba oprócz szkoły to nikt inny nie wykorzystywał tej sali.
Sala widowiskowa jest tak świetnie wyposażona, że można tam organizować seanse kinowe.
Na różne koncerty, przedstawienia i chyba to wszystko.
Można by właśnie popołudniami proponować projekcje różnych ciekawych filmów. Można by organizować jakieś warsztaty taneczne na przykład.
No, nie bardzo się orientuję, bo nie chodzę do tej gminnej sali widowiskowej. Przedstawienia tam są.
Można na niej urządzać różne prezentacje, różne imprezy rozrywkowe, koncerty.
Występy, śpiewają.
Budynek ten, z tego co wiem, już jest częściowo wykorzystany przez orkiestrę, która tam ma swoje próby, instrumenty. Ja na przykład zrobiłabym tam jeszcze bibliotekę taką gminną, wiejską i kawiarenkę internetową.
No, salę można wykorzystać na przykład do projekcji filmów. Mamy świetną salę w tej chwili, do wielu szkoleń i wszystkich imprez kulturalnych oferowanych przez naszą gminę.
Do koncertów, do jakichś innych imprez kulturalnych.
Możemy oglądać filmy.
No, nawet nie codziennie, ale co tydzień, co miesiąc mogą być seanse i praktycznie mamy lepszy ekran i lepsze nagłośnienie niż nie w jednym kinie. Także
Sala widowiskowa w tej chwili, odkąd jest wójtem pan Tuleja, sala widowiskowa jest wykorzystywana no naprawdę porządnie.
Witam Was serdecznie również w Urzędzie Gminy w Godzianowie.
Co dzieci i młodzież mogą robić w wolnym czasie w naszej gminie?
No myślę, że bardzo dużo rzeczy dzieje się tutaj na terenie gminy. Od ostatniego jakiegoś tam czasu no jest dużo takich miejsc, gdzie możemy się spotykać. Czy Wy tam możecie się spotykać? Mówię tutaj o hali sportowej, mówię o Orliku, jest też sala widowiskowa. Co prawda nie ma tutaj jeszcze działalności Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji, bo pasowałoby kogoś tam zatrudnić, żeby koordynował różnymi rodzajami prac. No i żeby coś tam się jeszcze więcej działo. Oprócz tego macie dostęp do biblioteki publicznej, biblioteki szkolnej, która jest połączona jakby w jedną bibliotekę. No i dużo innych jeszcze jakichś tam atrakcji typu możliwość zorganizowania jakichś przejazdów rowerowych, które są organizowane kilka razy do roku od nas gdzieś tam w teren ze zwiedzaniem jakichś ciekawych miejsc. No i co? Ja bym na przykład oczekiwał od Was inwencji takiej twórczej, co Wy byście chcieli. Bo
W jaki jeszcze inny sposób niż do tej pory można wykorzystać gminną salę widowiskową?
no myślę, że sala jest naprawdę już na poziomie, bo to widzicie sami, bo same tam uczestniczycie i młodzież uczestniczy, i ta młodsza, i starsza. No myślę, że można utworzyć jakiś dyskusyjny klub filmowy, można przy okazji takiego klubu podyskutować na temat filmów już znanych, bo my nie będziemy w stanie konkurować na przykład z kinoteatrem Polonez, bo musielibyśmy płacić duże pieniądze za wyświetlanie nowości, bo jest to, no... A po drugie nie chcemy tworzyć tutaj czegoś, za co młodzież musiałaby płacić, czyli chodzi tu o jakieś bilety wstępu. No, wiele, wiele rzeczy tutaj można organizować. Myślę, że ten budynek, który było gimnazjum, obecnie jest budynkiem, w którym mieści się ten niby Gminny Ośrodek Kultury i Sportu, mieści się tam orkiestra, mieści się jednostka strzelecka, koło gospodyń wiejskich, więc dużo jest takich organizacji już, które funkcjonują.
Witam serdecznie panią dyrektor, panią Grażynę Balbinę-Radowicz. Co szkoła organizuje dla dzieci i młodzieży, aby mogli spędzać wolny czas?
Jeśli chodzi o zajęcia pozalekcyjne, no mieszkamy na terenie wiejskim, w związku z tym nie mamy aż takich możliwości jak na przykład młodzież, dzieci i młodzież w miastach, ale z racji na to, że na terenie naszej miejscowości znajduje się boisko Orlik, dzieci i młodzież mogą korzystać z tego boiska praktycznie do późnego wieczora, czyli tak naprawdę sport, tak? Stawiamy na sport. Poza boiskiem, poza Orlikiem mamy jeszcze profesjonalną halę sportową, która no, jest w zasadzie maksymalnie wykorzystywana przez dzieci i młodzież. Nie.
A w jaki sposób szkoła może wykorzystać albo wykorzystuje gminną salę widowiskową?
Staramy się maksymalnie wykorzystywać tę salę i dzięki temu, że mamy tak piękną salę, nasze różne uroczystości szkolne nabierają zupełnie innego wyrazu i ja bym nawet powiedziała wymiaru, bo sala jest przepiękna, jest również po kapitalnym, można tak powiedzieć, remoncie, a więc to jest sala, której nie powstydziłyby się również dzieci i młodzież, uczniowie, chociażby w takim mieście nam najbliższym jak Skierniewice.